Hej, witajcie moi drodzy na kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj mamy co? Mamy sobotę, czyli normalnie powinno być strzał w dziesiątkę, no i jest. Tylko tak, ja tak zrobiłem, e, czekajcie, puszczę tylko kota. Okej, już jestem. E, z racji tego, że nie zrobiłem premiery, to stwierdziłem, że w sobotę zrobię taką bitwę między właśnie tymi zdrapkami premierowymi, nowymi. Tutaj mamy z trójeczką, zdrapkę ja to tak nazwałem premierową, a tutaj z dwunastką mamy zdrapkę e, strzał w dziesiątkę. Jedna jako premiera, jedna strzał w dziesiątkę, taka bitwa, zobaczymy, która wygra, a nad wszystkim będzie stał e, Lewandowski, będzie pilnował, żeby zgodna była ta bitwa, żeby się nic nie działo. Lewego mam jako bonus, żeby było tak ciekawiej. Napiszcie w komentarzu, czy jesteście za trójką, czy za dwunastką, która wygra tą bitwę. Stwierdziłem, że zrobię zamiast premiery. Jakoś ta zdrapka mi nie, nie, nie odpowiada mi jakoś, dlatego nie chciałem kupować jej za dużo. Stwierdziłem, że zrobię taki w sobotę relaks, sobota, wolne, większość ma. Zrobię taki odcinek dwa w jednym, ja to tak nazwałem, premiera i strzał w dziesiątkę. No zobaczymy, która wygra. Specjalnie wziąłem takie numery, czyli trójka moja ulubiona i wielu, wiele widzów z mojego kanału lubi trójkę. No i dwunastka, wiadomo, Niulowa. Aniu, serdecznie Cię pozdrawiam. Natomiast lewego mam z piętnastką. Dobra, idziemy z tym koksem. Zacznijmy wpierw od premierowej zdrapki, ja to tak nazwę. Mamy Deluxe siedem. No i co musimy zrobić? Musimy znaleźć taką czarną siódemkę albo taką fioletową. Chyba to jest taka, no fiolet, fiolet. I wygrywamy dwukrotność przypisanej kwoty. No, stopnie wygranych są takie. Mamy od dziesięciu złotych do pięć, pięć, no pięćset tysięcy możemy wygrać, pół miliona. Polski język, trudny język. I co? Trzymajcie kciuki, żeby jak najwięcej wpadło. Bierzemy się do drapania. I tak, no szukamy tych siódemek. No jestem ciekawy. Oglądałem premiery wszystkie w zasadzie i no tak niezbyt wyszło. pięć, sześć, dwa, jeden, jeden, dziewięć, trzy, trzy, sześć, dziewięć, osiem, dwa, dwa, dziewięć, cztery, trzy, cztery, sześć, pięć, no i pięć, czyli co? Premierowa zdrapka przegrana, numer trzy pusty, nie było siódemki. To co, idziemy teraz do strzału w dziesiątkę z numerem dwunastym. Strzał w dziesiątkę. Czy będzie taki strzał? Zaraz zobaczymy. Mamy tak dwa, pięć, osiem, jeden, trzy, sześć, jeden, pięć, jeden, dziewięć, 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 dwa, sześć, no dajcie siódemkę, osiem, osiem, sześć, cztery, dwa, no i pięć, czyli co, też jest pusto, czyli te dwie zdrapki się nie spisały niestety. No tak myślałem, patrząc na inne odcinki to no, bez komentarza. Idziemy teraz do bonusu Lewandowski z numerem piętnastym. Wygrywające liczby dwadzieścia dziewięć, szesnaście, trzynaście, dwadzieścia pięć i dziewiętnaście. Takich liczb szukamy. A mamy dwadzieścia jeden. Mamy koszulkę, no to bonus nas ratuje. Bonus nas ratuje. trzydzieści osiem, dwadzieścia dwa, jedenaście, brak, dwadzieścia osiem. No zobaczymy, jak dzisiaj Polacy sobie dadzą radę z Arabią. Jest to mecz o wszystko. trzydzieści dwa. Jak przegrają, to mają no, znikome szanse na awans. W zasadzie żadnych. Patrzcie, mamy trzynastkę, mamy drugą wygraną. Super. Oby to był dobry prognostyk na dzisiejszy mecz. siedemnaście, dwadzieścia trzy, piętnaście, no nie ma, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, wpadnie coś jeszcze? dwadzieścia cztery, fajnie by było gola zobaczyć. trzydzieści sześć, czternaście, trzydzieści dziewięć i ostatnia trzydzieści pięć. No nie ma niestety, ale mamy dwie wygrane. Pod koszulką mamy dziesięć złotych. I co jeszcze było? Trzynastka. Mamy dziesięć złotych, mamy dwadzieścia złotych. No fajnie, mamy D. Nie szukam, bo D to jest dwadzieścia, więc spoko. Czyli co, na wydane trzydzieści złotych wygrał Lewandowski, natomiast premierowa w ogóle się nie spisała. Szkoda. Myślę, że taki fajny pomysł po-, połączyć te dwa odcinki, dwie powiedzmy te serie, no bo nie przypada mi do gustu ta zdrapka, więc dlatego tak zrobiłem. I tutaj mamy dwadzieścia złotych w Lewandowskim koszulkę, no i trzynastkę, fajnie. Jest na pomnożenie. Zapraszam Was, kochani, na kolejne odcinki. Trzymajcie się, cześć.